Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znowu z ze mną mój brat Antek, przywitaj się.
Cześć.
I dzisiaj zagramy w kolejną grę, w przypadku jak wczoraj. Wczoraj wymienialiśmy różne rzeczy tak w ogóle bez sensu, a dzisiaj zagramy sobie w inną grę. Dzisiaj, moi drodzy, będziemy y, mieli literę, na przykład będzie to litera A. I będzie trzeba wymyślić jakąś kategorię, na przykład zwierzęta, i będzie trzeba powiedzieć pięć sekund zwierzę. Na przykład ja mówię Antkowi, yy, masz pięć sekund, żeby wymienić zwierzę na A. No i liczę pięć sekund, jeżeli nie wymieni, no to przegrywa. A jeżeli się mnie zapyta, czy ja potrafię wymienić i ja nie będę potrafił wymienić, to ja przegrywam. Mam nadzieję, że zasady są łatwe. Jeżeli nie są łatwe i nie zrozumieliście, to po prostu zobaczycie podczas nagrywania tego filmu. A my możemy już przejść, myślę, że do tego odcinka. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki do góry. No i myślę, że możemy przejść. Chcesz pierwszy, czy ja mam pierwszy tobie dać?
Ty.
Ja mam pierwszy tobie dać?
No. Już czuję, że w tym przegram.
Dobra, masz pięć sekund, żeby wymienić męskie imię, czyli że mężczyzna, że chłopak, na literę B. B.
B.
Raz.
Bartek.
No i brawo.
Jedną sekundę.
No i teraz ty da dajesz.
No dobra.
Dajesz mi jakąś kategorię, może być zwierzę, yy, marka, yy, no.
Dobra. Wymień jakieś zwierzę na literę W. Jeden.
Wieloryb.
Dobra.
No. pięć sekund pamiętaj, nie?
Mhm.
Dobra. Wymień jakieś, jakiś owoc na literę M. Raz.
Melon.
Brawo. Ja miałem tutaj na myśli mandarynkę, ale melon też może jak najbardziej być. Teraz ty.
No dobra, poczekaj, myślę.
Mogą się powtarzać kategorie, co nie? No bo tutaj będzie ciężko wymyślić aż tyle kategorii.
No. Wymień jakieś zwierzę podwodne na literę P. Jeden, dwa.
Pstrąg. To, je, to jest wodne.
Dobrze.
O to ci chodziło, czy o inne jakieś?
Oto.
Mhm. Dobra, więc teraz ja tobie, tak?
Mhm.
Dobra. Wymień... <laughs> Wymień danie na literę P. Raz, dwa, trzy,
No kurde. No kurde. No nie wiem.
cztery, pięć.
Poddaję się.
Chodziło tutaj mi o pizzę.
Aha. Kurde.
No, dobra, teraz ty mi.
Powiedz jakieś imię mężczyzny na literę I.
Ireneusz. No bo nie mogę sobie odpowiedzieć tego imienia, to jest...
Kurde.
Ilu. Dobra, teraz ja tobie.
Tak.
Więc w takim razie muszę się, kochani, zastanowić dobrze. Wymień markę samochodu na literę...
P. Raz.
P.
Dwa.
P. P.
Trzy.
Passat.
Tak, o to chodziło mi też. Dobra, teraz ty mi.
Kurde. Wymień jakieś y, jak, y, markę samochodu na literę I. Jeden, dwa, trzy. <laughs> Sam nie wiem, jaka jest marka na literę I.
No to nie możesz, no to wtedy ty przegrasz.
<laughs>
To był prank, tak? Zrobiliśmy pranka.
Tak, tak.
Super, chyba śmieszne żarty. Więc dawaj teraz naprawdę, co musisz coś myśleć.
No myślę.
Mogę dać inną literkę po prostu.
Wymienię sobie psa na literę O. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Jaka jest?
Owczarek.
O, bez kitu, mądre, mądre. Nie, pom- nie pomyślałbym. A jaki owczarek?
Niemiecki.
No, bo to może być. Wymień kraj na literę U. Raz.
Ukraina.
Dwa. Tak. Może być. Mi chodziło tutaj o Urugwaj, no ale Ukraina też może być. Wiedziałem, że powiesz Ukraina. Dobra, teraz ty.
No, dobra.
No. Dajesz.
Jakie tam...
Antonio.
No kurde.
No co ty tak myślisz?
No, no co?
Nie muszą być nowe kategorie, mogą się powtarzać.
No wiem.
No, więc szybko. Dajesz.
Wymień postać z bajki na literę S.
SpongeBob. Ale nie liczyłeś nawet.
Aha.
SpongeBob, dobra.
Bo nawet nie zdążyłem.
Wymień sklep na literkę P. Raz.
Pepco.
O kurczę, o to mi właśnie chodziło. Dobra, teraz ty.
Wymień sklep na literę O.
Obi.
Kurde, nawet nie zdążyłem policzyć. <laughs> Wiedziałem, że to będzie łatwe.
Dobra, wymień damskie imię na literę G. Raz.
Grażyna.
Może być. Mi tutaj chodziło o Gabrysię, no ale dobra, może być.
No dobra.
Dobra, teraz ty. Dawaj. No dawaj, dawaj.
No sądzę.
Dobra, mam. Wymień jakiegoś bohatera na literę D.
Nie liczysz.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. No to mi chodziło o doktora Strange'a.
No skąd ja miałem wiedzieć takie rzeczy? Ja tego nie oglądam, to ja, nie, ja, nie, nie ja lubię coś takie rzeczy. Dobra. Wymień zwierzę na literę O. Raz, dwa.
O, orka.
Dobrze.
O to ci chodziło?
Nie, chodziło mi o okapi.
Aha.
<laughs> Ale może być orka. Dobra, teraz ty.
Wymień zwierzę na jaką literę? Na, jak, na literę P.
Pingwin.
No dobrze, ale mi bardziej chodziło o pandę.
No dobrze, ale nieważne o co ci chodziło, ja wymieniłem. Mm, dobra. Wymień piosenkę na literę S. Raz, dwa, trzy,
Kurde, ja się nie znam na piosenkach. Sanah. Nie, to nie może być.
cztery, pięć.
Nie znam piosenek.
Shark Baby! Shark Dance Baby. Baby Shark du, du, du. To nie jest.
Aha, czemu, czemu ja nie powiedziałem solo? Mogłem powiedzieć.
No właśnie, solo. Beba.
Kurde, zapomniałem o tym.
No. Tyle możliwości. Shape of You.
No dobra, no to ja teraz dam jakieś trudne.
No to, no to fajnie. No to daj może.
Mm.
To nie jest trudne.
No wiem.
Dłużej wymyślasz niż mówię.
Powiedz... Dobra, nie, jednak nie. Może, może to będzie trudne, ale wymień po, postać y, z, z legendy o ośmiornicy.
Jakiej legendy?
<laughs> No żartuję.
Z jakiej legendy? Boże, co ty gadasz?
Dobra, nie wiem. No to nie. No nie wiem.
No to nie, no to wymyśl coś normalnego, bo jesteś irytujący i denerwujesz i nie możesz wymyślić kategorii. Weź imię, sklep, nie wiem, cokolwiek.
No myślę.
No to nie myśl za dużo, tylko weź wreszcie coś powiedz. Zaraz ludzie wyłączą film przez ciebie. Bo ty się zastanawiasz pięć minut.
Dobra. Po, po, powiedz piosenkę na... W sensie tytuł piosenki na literę R. Jeden, dwa, trzy.
Riri.
No dobrze. Mi chodziło o rock, rock'n'rolla.
No. To nie, to jest typ muzyki, a nie nazwa piosenki.
<laughs> Aha. Ale ja nie powiedziałem nazwy piosenki.
Ale rock and roll to nie jest nazwa piosenki, tylko rodzaj muzyki.
No wiem.
Dobra, e, wymień sklep na literę C. Raz.
Castorama.
O kurczę. No. Mi chodziło o C C C, ale dobra, Castorama. Jak najbardziej git.
Myślałem, że wiecie, że C to będzie takie podchwytliwe. Dobra, teraz ty.
No zastanawiam się. Wybierz, wy, <laughs> wybierz zwie, zwierzę na literę Ż. Jeden.
Żaba.
Kurde. <laughs> Wiedziałem, że to powiesz. No dawaj. No właśnie.
No tak ja się boję żab i ty myślisz, żebym żaby nie wyjedział.
No.
Chyba żarty. Wymienił... Czekaj, muszę się zastanowić, tak jak ty. Eee... Nie, nie wiem, no, nie wiem, nie, nie wiem. <laughs> Daję teraz Antka. Dobra. Wymień kolor na literę C. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
I kurde. <laughs> C. No kurde, nie wiem.
Czerwony. Czarny.
Aha. No to ile ja, ja razy przegram, a ile ty?
Nie wiem, bo nie liczę tego. <laughs> Dobra, teraz ty.
Jakie zwierzę nazywa się nary? Jeden.
Ropucha.
D. Kurde.
O to ci chodziło?
Tak.
Dobra, wymień yy, kraj na literę D. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Kurde. Nie wiem.
Dania.
Kurde.
Dania, mój drogi. Dania, Demokratyczna Republika Konga, Dominika, Dominikana.
A, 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 a może, a może, a może, a może na dwie litery?
Nie.
Kurde.
W sensie dwuznak na trzy? O co ci chodzi?
Nie.
Dzy.
Nie.
A o co ci chodzi? Żeby na to, na tą literę i na tą?
Że, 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 że dwie litery.
Co dwie litery, o co ci chodzi?
No. No, że na przykład wy i ty.
No nie. Wybierz jedno.
Aha.
No to daj, dawaj. No dawaj.
Nie wiem, co by tu wybrać.
To lepiej wybierz. Dobra, ja tutaj będę mówił do widzów, a ty wymyśl. Kochani, pamiętajcie, że możecie wpadać na mojego Twittera oraz Instagrama. Linki do tego znajdują się poniżej w opisie. Dlatego was serdecznie wszystkich tam odsyłam i zapraszam. Oczywiście najlepiej tam zajrzeć po filmie. No, więc zapraszam was. Teraz ty.
Dobra, powiedz zwierzę na literę D. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Jakie zwierzęta?
Dzik.
Bez kitu. Dobra. W takim razie teraz ja podaj warzywo na literę... Muszę wybrać jakąś literę fajną. Nie, C już za dużo razy będzie.
D. Raz.
Dy.
Dwa. Trzy.
Dynia.
No, o to chodziło właśnie.
Yes.
Teraz ty.
No bo innego używam nie mam. Nie.
Nie wiem, może jest. Dawaj. Przecież jest łatwe. Łatwe, łat, łatwe jest wymyślić kategorię i literę.
Kurde.
Antek.
No co?
No wymyśliłeś już to?
Nie.
No to wymyśl. Jezu, imię, cokolwiek. Nie musisz myśleć, żeby było coś dobrego. Tylko imię nawet, Jezus, wystarczy dać. Nadal nie?
Nie.
No chyba żarty, Antek. No zastanawiaj się szybciej, bo to jest denerwujące, jak ty...
Dobra, imię na literę R. Jeden, dwa.
Renata.
Dobra, ja, ja chciałem Romek, ale dobra, nie.
Roman. Dobra. Muszę się zastanowić tak jak ty. Wymień markę samochodu na literę K. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Kurde, ty. Nie znam marki na literę K.
Kia.
Aha.
No właśnie, mój drogi przyjacielu. Kia. My się bawimy w Króla Ciszy, czy mówisz kategorię?
Nie. No, myślę nad kategorią. Wymień zwierzę na literę M. Jeden, dwa.
Morświn.
A, nie chciałem maskonura.
Wiedziałem, że chcieliśmy skonstruować, chciałem powiedzieć morświn, żeby, żebyś był zdziwiony. <laughs> Dobra.
Kurde.
Wymień jakiś napój na literę W. Raz, dwa, trzy.
No kurde. Wino.
Chodziło o wodę, po prostu woda.
Aha. <laughs> Powiedziałem wino.
O kurde, już jak powiedziałeś kurde, to ja mówię, ja pierdzielę, co za chłop. Na w. Woda, wino, y, woda, woda gazowana, woda mineralna, woda źródlana, woda i taka, i taka, i taka, i sraka. Jest pełno, pełno rzeczy. Dobra, teraz ty mi dajesz kategorię.
Wymień zwierzę albo nie.
No może być to zwierzę, Jezus Maria, czemu nie może być zwierzę? Ty wymyślasz kategorię dłużej niż myślisz.
No, no nie, bo to będzie za łatwe.
No to podaj jakąś trudną literę. Matko jedyna.
Wymień, y, jak to się, wymień kwiat, roślinę na literę R. Nie, nie R, tylko K. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Może być krzak albo krzew, ale nie wiem, czy to się zaliczy.
Ale już powiedziałem pięć. Za późno.
Nie, powiedziałeś cztery.
Nie, powiedziałem już pięć.
Powiedziałeś krzak i krz... Ja powiedziałem krzak. O co ci chodziło?
Chodziło mi o krokusy.
Aha, okej.
No to tak się powiedziałem.
Wymień owada na literę B. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
B, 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 b. No kurde, nie znam owadów.
Biedronka.
Aha.
Dobra, dawaj ty i później ja i, o, ja i ty ostatni raz.
Wymień owada na literę S. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Szerszeń.
Szerszeń, właśnie, szerszeń.
Wiecie.
Dobra. Muszę wymyślić coś, co będzie odpowiadało. Wymień deser na literę O. Raz, dwa,
Kurde, nie znam deseru.
trzy. W sensie słodycze desery też mogą być, więc jeszcze.
Aha.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
O. O. Co to się o?
Oreo!
No, nie, kurde, ja, przecież to nie jest. Aha. No i ja.
Wygrałem.
No, mogę, mogłeś powiedzieć ciastka.
No powiedziałem, że ogólnie słodycze przecież. Jeszcze raz nawet liczyłem, jak powiedziałem słodycze. Także wygrałem. <laughs> Moim skromnym zdaniem wygrałem.
To, tą wygrałeś rundę.
Przegrałeś, przegrałeś.
Nie przegrałem.
I tak więcej razy mówiłem ja tutaj rzeczy. Dobra, kochani, widzimy się jutro o godzinie szesnastej zero zero w kolejnym odcinku.
No co?
Mam nadzieję, że to wam się spodobało i chcecie więcej tego typu odcinków, bo ja mogę wymyślić jeszcze mnóstwo, więc widzimy się jutro o godzinie szesnastej zero zero w kolejnym odcinku. Pa, pa!